Cześć, witam. Dzisiaj przygotowałem dla Ciebie taki oto ładuneczek. 5 razy 208 i 4 razy Citroen C3. Ładuneczek spakowany w taki sposób, jak widzisz. W taki sam sposób jak ostatnio Renault Zoe. A nie o tym chciałem mówić. Chciałem dzisiaj powiedzieć o czymś takim jak błędy. Słuchaj, na lohrze jest tak, że często popełniamy jakieś tam błędy. Ale te błędy popełniamy po to, żeby się następny raz poprawić, tak? Czyli uczymy się na własnych błędach. Chodzi o co? Chodzi o to, żeby sobie wyjść. Jak zaczynasz temat, liźniesz troszeczkę tematu, będziesz wiedział. Zaczynasz analizować własne błędy. Zobacz, co tutaj można poprawić. Tak naprawdę można poprawić dużo, jakieś 30 cm przesunąć się do przodu, czyli skrócić sobie długość górnego pokładu o 30 cm do przodu. Co należy zrobić? Auto pierwsze należy głębiej wpuścić w zapadnie. Jest wpuszczone troszeczkę. Należy go wpuścić głęboko w zapadnie. Zejdziemy z wysokości. Następnie auto drugie należy przesunąć w kierunku tyłu o dobre 30 cm kołem tak, żeby tylko złapało tutaj tego miejsca, żeby trzymało się na tym stalowym elemencie daszka tak zwanego i też wpuścić go w zapadnie. Następnie sztapla zostaje tak jak zostaje, tutaj jest dobrze. Daje nam to tyle, że górnym pokładem będziemy mogli przejechać do tyłu, ale blokuje nas dalej. Blokuje nas tutaj to miejsce. Nie możemy górnym pokładem przejechać do przodu. Więc co robimy? Zeszliśmy z długości, zeszliśmy z wysokości o dobre 10 cm, zapuszczając tamto auto w zapadnie. Możemy w tym momencie auto na kołysce podnieść do góry, co da nam to, że tym autem wjedziemy głębiej. Jeśli tym autem czerwonym wjedziemy głębiej pod kołyskę, następnie możemy to auto przesunąć do kierunku jazdy. Jeśli auto przedostatnie, podniesione za pomocą widelca, przesuniemy do kierunku jazdy, uzyskamy tutaj większą odległość i automatycznie możemy całością fajnie sobie przelecieć sobie do przodu. I gdy auto Na widelcu będzie dalej, autem ostatnim można też troszkę jeszcze dosunąć i dojechać do kierunku jazdy, tak? Tutaj mamy naprawdę dużo miejsca. No i co? Uzyskamy dobre 30 cm poprzez taki zabieg. Tutaj jeszcze można dopracować troszeczkę, jeszcze można go zsunąć na dół. O jedną, o długość, o szerokość belki. Stosując taki zabieg, jesteśmy krótsi o 30 cm. Dalej, kurczę, jesteśmy poza przepisami, ale to już wygląda lepiej, tak? Lepiej się jedzie i ładuneczek jest taki dociśnięty. W tym momencie jest to tak jakby, jak to mówić, roztrzepane, tak? Czyli niedopracowane. Dobra, więc co? Morał z tego jest taki, że po prostu popełniając błędy, wyjdź, przeanalizuj sobie, co mogłeś zrobić lepiej i to popraw. Następnym razem. Nie przerzucaj się na parkingu, nie przepakowywuj się, nie ma takiej potrzeby. Auto załadowane raz, jeśli w miarę zgadzają się wymiary, no to niech jedzie, bo co? To nie jest najważniejsze to, żeby tam, kurczę, było 5 czy 10 cm krócej, tylko żeby auto było zabezpieczone, żeby dojechało w całości, żeby po prostu nie spadło i żeby się nie poobijały, tak? Reszta jest mniej ważna, jest ważna, ale mniej. Więc co? Więc na przyszłość analizujemy sobie, mamy przeanalizowane, wiemy co zrobić. Ja sobie też na ten filmik zerknę i będę po prostu policzę sobie dziurki tu, dziurki tu, ile tutaj, ile tutaj, poprzepuszczać, poprzesuwać. Tutaj też jest ważne, bo ładując auto na widelec musimy przymierzać, więc ja sobie teraz te dziurki wolne tutaj przeliczam, zapamiętuję i następny raz, gdy będę ładował, przesuwam, dosuwam, przepieszczam, dopieszczam, liczę, mnożę i rachuję i tyle. No dobra, a dlaczego te pasy są tutaj podwieszone? Zobacz, bo auto wisi nad tym autem i teraz widelec podnoszony jest, całość widelca podnoszona jest pomocą takiego siłownika. Tu nie ma żadnych zabezpieczeń i generalnie to jest tak skonstruowane, że ma to nie opaść, ale były sytuacje, gdzie właśnie te widelce przy zabudowach takich jak moja opadały. Delikatnie, to nie to, że ono padnie, pach i leży, tak? Tylko delikatnie te siłowniki gdzieś puszczają i delikatnie, delikatnie, delikatnie opada. Więc zobacz, odległość jest tutaj no dość duża, tak? Na moją dłoń. Więc <laughs> to jest naprawdę duża, duża odległość. Ale dodatkowo zabezpieczyłem pasem, żeby była ta pewność, że na 100% nie opadnie. No dobra, w sumie co? Tyle, trzymaj się tam, do usłyszenia, do zobaczenia w następnym filmie.